Dzień dobry, witajcie ponownie. Sklep Bimber kłania się z Brzeźna. Znakomity gość z nami. Ja będę tutaj, nie będę ukrywał swojej radości. Sam jestem pasjonatem, hobbystą jazdy rowerowej wszelakiej. Mam dwa rowery, ale nie o mnie będzie mowa. Będzie mowa o ojcu, dyrektorze Leszek Pachulski. Bardzo nam miło. Witamy cię serdecznie, Leszku. Dla mnie postać bardzo ciekawa, bardzo mi znana, bardzo bliska mojej pasji. Organizator wielu znakomitych imprez, sztandarowych ultramaratonów w Polsce, w Europie, a może i nawet na świecie, ultramaratonów rowerowych, do których zaliczana jest Wisła 1200 z całą pewnością i choćby Pomorska 500, która odbyła się niedawno w wakacje.
Na początku czerwca.
Na początku czerwca, przepraszam. Pandemia zlała mi się w jedną całość. Wiem, że było ciepło wtedy, bo miałem okazję przyjechać jako fan waszych imprez do Brzeźna na molo, obejrzeć, jak przyjeżdżają wszyscy, wjeżdżają na metę z umorusanymi rowerami, bo tam zdaje się było niezłe błoto na trasie.
Ponad 70 km błota, które pojawiło się na tydzień przed startem imprezy, no ale to tak to jest w tym sporcie, że pogoda rozdaje karty, pogoda decyduje o tym, jak wygląda rywalizacja, jak wygląda sama trasa.
Mhm.
Kiedy ostatni raz objeżdżałem trasę Pomorskiej 500 na chyba 3 tygodnie przed startem, to na całej 520-kilometrowej drodze były może z dwie kałuże. A w czasie, kiedy wyścig się odbywał, 11 czerwca, w zasadzie cały tydzień przed tym 11 czerwca padał deszcz i między 170 a 200 kilometrem praktycznie było wyłącznie błoto.
Mhm. I tam było pchanko rowerów.
No, niekoniecznie, no. Na pewno Radek Gołębiewski nie pchał roweru ani przez chwilę.
<laughs> Nie pchał, bo inaczej nie przyjechał tak szybko na metę.
No tak, zwycięzca pokonał 520-kilometrowy dystans w terenie w 24 godziny i kilkanaście minut.
Coś niesłychanego. O tym za chwilę, co w tych ludziach siedzi, że tak jeżdżą jak opętani. A on przejechał w 24 godziny, jak robiłeś test trasy tejże samej, 520-kilometrowej, to ile ci to zajęło?
Ja nie liczyłem w ten sposób, nie brałem udziału w takiej, jakby nie jechałem non-stop, tak jakby nie symulowałem wyścigu, robiłem to z odpoczynkami, z przerwami, z noclegami.
Mhm. Mhm. Tak. No tak, ty z należytą troską i pieczołowitością przyglądałeś się trasie.
No tak, no to jest zupełnie inna zabawa. Natomiast no, w tym roku wreszcie udało mi się wystartować jako zawodnikowi w Wiśle 1200.
Jak poszło?
No, Oczywiście duch organizatora zwyciężył kilka razy i musiałem kilka razy na przykład robić objazdy, bo trasa była zalana jeszcze wysoką falą wezbraniową Wisły, ale bardzo dobrze mi poszło.
Mhm, mhm.
Gdzieś w pierwszej dwudziestce się załapałem.
Brawo! Może to banalne pytanie, ale przyznam się, że ono siedzi mi w głowie od kiedy obserwuję Pomorską czy Wisłę. Jak wyznaczasz trasę? Skąd pomysł na trasę? Czy to jest tak, że przejeżdżałeś już tam kiedyś prywatnie i coś cię zainspirowało? Czy to jest tak, że patrzysz na mapę i myślisz sobie, a to pojedziemy tędy. I teraz popatrzymy w Google'ach, jak to wygląda.
No właśnie, to różnie, no bo to Wisła, no to takie moje od paru lat marzenie i próba wymyślenia czegoś, czego jeszcze nie było i takiego spojrzenia na cały kraj, na przyrodę, na historię, na naszą kulturę. No, a Wisła jest jedynym, tak, znaczy jedynym, no jest najważniejszym takim ogniwem, które te wszystkie aspekty, poziomy, płaszczyzny w sobie łączy i pozwala na właśnie zobaczenie całej historii, całej przyrody i całej kultury Polski.
Największą rzeką.
Startujemy. A jak to powstaje? No to są różne banalne...
Trzymanie się tej nitki Wisły.
To nie wystarczy, to nie jest takie proste, no bo to można po prostu faktycznie włączyć Google Maps i zaznaczyć dwa punkty i potem to modyfikować, ale oczywiście były takie różne internetowe marudy, które właśnie w ten sposób próbowały opisywać moje przygotowania do tych maratonów.
Tak. Mhm.
Ale oczywiście, że to tak się nie dzieje. No. Każdy metr tych tras przejechałem. Czasami trasy, które się rozwijają obok, ścieżki, które donikąd nie prowadzą, też przejeżdżałem. Ja to wszystko wydarłem tej Wiśle i okolicy i one są naprawdę przejechane po prostu przeze mnie albo przez mojego syna Olka, bo razem to organizujemy.
Mhm.
I jakby to nie jest tak, że siedzimy przed komputerami i próbujemy wymyślać, ale pomysły co do tego, że te trasy opowiadają zawsze jakieś historie. To, co my proponujemy, to jest albo Wisła 1200, czyli wzdłuż najdłuższej rzeki w Polsce, przez cały kraj. Pomorska 500, no to jest zupełnie też historia wbrew rzekom. Jak tu jedziesz wzdłuż rzeki, to tam jedziemy w taki sposób, że nie przekraczamy żadnej rzeki, czyli przejeżdżamy pomorskim działem wodnym, czyli granicą między zlewiskami Wisły i Odry i rzek tak zwanego Przymorza, czyli tych rzek, które wpadają bezpośrednio do Morza Bałtyckiego.
Mhm. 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 Mhm.
Się okazuje, że dało się wytyczyć taką trasę. Faktycznie najpierw hydrograficzne i potem i w trakcie tworzenia tych tras hydrograficzne mapy, na których są zaznaczone każde źródełko, każda struga, każdy ciek wodny i my żmudnie wytyczając te trasy, sprawdzając, czy ścieżki, które są zaznaczone na mapach istnieją, czy da się nimi przejechać i potem to się w naturze sprawdza. I dokładnie tak powstają te trasy. Czy jest jakiś schemat, czy czy w zamysł pokonania trasy, a potem trzeba jechać, trzeba, znaczy nie trzeba, no uwielbiam to, no to i trzeba jechać w teren i sprawdzić, czy to działa.
A, czyli jest to...
Jak to wygląda, bo zawsze masz do wyboru, tak, możesz wybrać lepszą lub gorszą drogę, tylko nie myśl sobie, że lepsza lub gorsza droga to jest to, co wszyscy mają na myśli.
Mhm. Tak.
Lepsza lub gorsza droga.
Tak, tak.
Definicja idealnej drogi na rower w moim wypadku jest dość nietypowa.
Rozumiem, im bardziej trudna, tak?
No trochę tak, no, omijam gładkie asfalty, no, tak można powiedzieć.
Tym lepsza. Jasne, jasne. No tak, tak, no i
Ale to się podoba ludziom, no, bo jakby przecież ja mogę sobie jeździć gdzie chcę, ale jak się okazuje...
to się bardzo podoba ludziom, bo jak wiesz doskonale, pakiety startowe na wasze imprezy znikają w zawrotnym tempie. To prawda?
No to jeszcze raz przepraszam tych wszystkich, którym się nie udało, ale no cóż, jak jest 1000 chętnych, minus 400 pakietów równa się 600 niezadowolonych.
Mhm. Tak, tak.
No tej matematyki nic nie zastąpi i ani żaden sposób przydzielania tych pakietów nie zmieni tej prostej zasady.
Nie.
Znaczy dla mnie to oczywiście wielki powód do dumy. No przepraszam jeszcze raz tych wszystkich, którzy się wkurzali klikając w to nieszczęsne F5, ale powiem jedną rzecz.
Zadam... <laughs> Właśnie, ile razy było tych kliknięć? Ile było tych kliknięć?
Mamy coś niebywałego, raporty z naszej strony. W ciągu dwóch pierwszych dni listopada, kiedy ruszyliśmy z zapisami, było 1 300 000 requestów na naszą stronę z zapisami. No wyobraźcie sobie to.
Czyli niektórzy ludzie pół dnia siedzieli i stukali, ale godzinę.
Znaczy pół dnia to pewnie nie, bo to wszystko się zakończyło w 2 minuty.
Mhm.
Znaczy w 4 minuty trwały zapisy, z czego 2 minuty serwer już był zablokowany i nie działał, więc to...
Aha. Rozumiem.
Tak poszła Pomorska 500, Wisła tam chyba parę minut dłużej, bo przez błąd na serwerze tych miejsc się od razu sprzedało nie 400, tylko 500.
I co zrobiliście?
No i nie no, mamy 500, no.
Czyli może być większa liczba uczestników, ale zaraz, zaraz, panie dyrektorze, no momencik.
Nie ma, znaczy już więcej nie ma, już więcej nie będzie, już więcej nie będzie, nie.
Bo to jest właśnie pytanie, które nurtuje nie tylko mnie, ale jak sądzę wielu z tych, którzy nas oglądają. Jak to jest, że dlaczego ta liczba startujących musi się zamknąć na 400 na przykład?
Znaczy, po pierwsze, że, bo tak, bo jakoś to musi być.
Bo tak.
No nie może tak być, że no gdzieś tam, poza tym nie, no, znaczy nawet nie chodzi o to, jakie to jest męczące dla organizatorów, bo to jest no, podobnie męczące, no ta różnica to nie chodzi o nasze jakby możliwości siły czy chęci pracy przy organizacji tych imprez, ale zapewnienie takiego komfortu.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, że ci ludzie się rozjeżdżają po trasie i jakby nie ma takiego wielkiego tłoku, ale jednak to już są naprawdę olbrzymie. To dlaczego ma być więcej? No słuchajcie, to są największe imprezy na świecie.
Nigdzie na świecie nie ma takiej frekwencji w tego typu imprezach. No to tak to wygląda i jakby i tak robimy te imprezy
Nie no, robicie świetną robotę i dziękujemy za to.
dla większej ilości osób niż ktokolwiek robi to na świecie.
Ale mamy apetyt na więcej i grzecznie dopytujemy, czy nie dałoby rady więcej. Ale już rozumiemy, że są tutaj pewne...
Nie, ale to generalnie naprawdę to jakby ta polityka zapisów i tego, czy można się zapisać, wypisać, zrezygnować, ona powoduje to, że naprawdę każdy, kto chce, to jedzie na te imprezy.
Macie jakąś stałą pulę uczestników takich, którzy, no wiadomo, ten czub, czyli ta czołówka pewnie. Oni są przez was, jak sądzę, zapraszani na szczególnych warunkach, no bo to są ci zwycięzcy poprzednich edycji. Czy im przysługuje w ogóle oficjalnie takie prawo do startu?
Tak, zwycięzcy poprzednich edycji mają prawo startu oczywiście bez problemu.
Poza kolejnością dostają pakiety startowe po prostu.
No po prostu tak to jest.
Nie, no to jest zrozumiała, oczywista sprawa.
No to jest oczywiste. No to oni im się należy naprawdę. To są herosi, to są w ogóle nie mniejszymi herosami są wszyscy ci, którzy ukończą i którzy się w ogóle zdecydują wystartować w takich wyścigach, bo to jest wyzwanie naprawdę niebywałe.
Tak. No bo to jest... Na pewno. Na pewno.
Ja mówię to też jako uczestnik takich imprez, bo w kilku takich startowałem, w tym w swojej Wiśle, ale podobno najbardziej ja narzekałem na trasę po drodze.
Tak?
Tak jak...
Kto to układał w ogóle? Kto decydował o tej trasie?
Nie, tak, dokładnie.
Kto to był? Kto to zrobił?
No nie, bo tam było kilka rzeczy, które mnie zaskoczyły, bo się wydarzyły tam w ciągu ostatnich kilku tygodni przed startem i których nie wiedziałem.
Aha, no jakieś zmiany na trasie po prostu.
Tak. Tak, poza tym, no ale to mogło nas zaskoczyć wszystkich i to, że Wisła była bardzo wysoko w lipcu, nie zdążyła ta fala wezbraniowa czerwcowa opaść, było wiele <laughs> miejsc zupełnie nieprzejezdnych, czołówka przedzierała się przez wodę po pas. To regulamin mówi, że jak jest coś nieprzejezdne i zalane, to masz prawo objechać, no ale objechać to znaczy stracić parę minut, więc oni po prostu poszli jak w tą wodę, bo to było niedużo wody, tyle że po pas.
Tak, tak. Byleby wrócić. No tak, tak. <laughs> To dobrze, no ale to chodzi, to jest ten fan, to jest ta zabawa, to jest ta przygoda.
No, kolarstwo przygodowe, to co my proponujemy i to co nas bawi, to jest kolarstwo przygodowe, czyli tak do końca nigdy nie wiesz, co ci się przydarzy na trasie.
Tak jest. Tak jest. No i to jest piękne. Tego ludzie chyba potrzebują, tego ludzie chcą, tego ludzie oczekują.
No właśnie, jesteśmy w Brzeźnie, a meta pomorskiej 500 jest nieopodal, tuż, tuż przy molo, na plaży.
Właśnie, nieopodal. Na molo była.
To też bardzo fajny pomysł i dzięki Gdańskiemu Ośrodkowi Sportu i miastu Gdańsk udało się nam zorganizować właśnie w takim świetnym miejscu tą metę. I bardzo się podobało. No, ja tam byłem przez cały czas praktycznie i to, jak ludzie przeżywali dojechanie do tej mety, na przykład o wschodzie słońca na plaży, to były rzeczy, które na pewno będą pamiętać przez całe życie.
Tak, tak. To wszystko, co organizujecie, to są właśnie emocje. To znaczy, to daje emocje. To daje wspomnienia i no po to się żyje. Myślę, że ludzie czują, że żyją podczas waszych rajdów. Kiedy Schodzą z tej ścieżki codziennego zaganiania, codziennej gonitwy i mogą wejść na rower, nie zejść z niego przez kolejne choćby 3 doby lub więcej w przypadku Wisły 1200, bo tam przecież ten limit czasowy jest o wiele większy. No bo dystans większy. No to myślę, że właśnie to jest to, czego potrzeba duszy.
Co do dystansu to większy, ale nie największy, bo w przyszłym roku będzie kolejna impreza, czwarta już w naszej pod skrzydłami Polskiego Kolarstwa Przygodowego.
Mhm. No właśnie.
Wschód 2021, nowa trasa.
Tak, o to chciałem zapytać właśnie.
Aha, no, zapisy już też są skończone.
No, <laughs> tak.
Także już można się zapisać oczywiście na naszą stronę na kolarstwoprzygodowe.pl. Tam można założyć swój profil i automatycznie każdy, kto ma ten profil, jest jakby na liście rezerwowej, no oczywiście po wskazaniu, na jaką imprezę chciałby się wybrać i w przypadku, kiedy miejsca będą się zwalniać, bo są różne przypadki losowe, to będziemy dalej tymi miejscami dysponować.
Tak. Tak.
Ale Wschód 2021, cała Polska, że tak powiem, cały kraj przez pola i lasy. To tak dokładnie jest poukładana ta trasa.
Skąd startujecie?
Startujemy w Bieszczadach.
Mhm. Dokładna miejsc?
Jeszcze się wahamy co do...
Jeszcze tam. A pomiędzy Cisną A czy...
Nie. To bardziej na wschód, blisko źródeł Sanu i to będzie gdzieś tam właśnie albo Dwernik, albo Muczne.
Mhm.
Gdzieś tam.
Mhm.
To właściwie z powodu...
Piękne miejsca.
No piękne miejsca.
Żal stamtąd wyjeżdżać.
No tak, ale my akurat będziemy tam na mecie naszego kolejnego maratonu. Przez tydzień siedzimy tam na mecie Carpathia Divide i na koniec limitu czasu Carpathia Divide startuje z tego samego miejsca Wschód 2021.
Aha. Tak.
I no, nowe wyzwanie.
Z metą w Gdańsku.
Meta w Gdańsku. Chcemy zrobić metę też w Brzeźnie na plaży.
Mhm. Ile to będzie kilometrów?
1420 km, prawie 10 km przewyższenia.
Mhm.
Teren jest w większości pofałdowany. Płasko jest tylko nad Bugiem i na Podlasiu, a potem znowu Suwalszczyzna. Po drodze Bieszczady, Roztocze, potem Polesie, Podlasie, Suwalszczyzna, Mazury, Warmia i depresję Żuław i meta w Gdańsku.
Pięknie. Limit czasowy?
Limit czasowy 200 godzin, start 21.
200 godzin to jest 8 dni?
To jest takie 8 dni jazdy, tak, 8 dni jazdy dokładnie.
8 dni jazdy. Ile trzeba by przejechać dziennie? 140?
Więcej trochę. Tu akurat ponad 105, tak.
Podwyższyliście poprzeczkę.
Ponad 150, około 150 km trzeba przejechać w ciągu każdego dnia.
Mhm.
No, da się. No.
Da się, z marszu się nie da. Trzeba jeździć na rowerze.
No z marszu się nie da. Nie. To nie jest dla tych, którzy chcieliby z marszu, aczkolwiek parę osób się przyznało na paru naszych imprezach, że właśnie od kilka miesięcy wcześniej kupiło sobie rower i w ogóle wcześniej nie trenowało, no ale też dali radę.
Mhm.
Ja nie namawiam takich początkujących, naprawdę nie namawiam.
Tak, tak, nie, to uważajcie. Tak, nie, absolutnie.
Naprawdę nie namawiam.
Trzeba pojeździć troszeczkę.
Tak, naprawdę.
Dobrze jest zrobić choćby 2-3 tysiące na rowerze, nie na przestrzeni 3 lat, ale w ciągu...
Albo całego życia.
Tak <laughs> jest, tylko znacznie w krótszym okresie czasu i wtedy można jakoś do takiego ultramaratonu podejść. Ludzie w różny sposób pokonują tę trasę. No, czub to nie śpi właściwie. Ile spał pan Gołębiewski?
Radek mówił, że w tym roku spał na Wiśle 2 godziny. Jeden raz zrobił sobie taką dwugodzinną drzemkę, bo w zeszłym roku spał 3 razy po 20 minut.
Chyba trochę przesadził.
I to było wszystko, co spał.
Tak. A na Pomorskiej spał...
Na Pomornie nie, no na takich krótkich dystansach się nie śpi.
Nie, no bo to się nie śpi.
No nie. To jest tylko 500 kilometrów.
To jest strata czasu.
No nie, no sen to sen, no jak śpisz, to nie jedziesz, no to inni jadą, no i to proste to jest.
Tak, tak. To jest niesłychane, że ta czołówka to są ludzie nie do zdarcia.
Jak ja wystartowałem w Wiśle w tym roku, oczywiście w tym roku, a zresztą chyba zostawimy tą metodę startu jakby interwałowego, czyli nie będziemy robić startu masowego.
Mhm.
Ma to swoje zalety, ale więcej zalet ma ten start interwałowy.
Jasne.
Po pierwsze dlatego, że jest więcej interakcji ludzi na trasie. Każdy, nawet ci niekoniecznie z czołówki, mają szansę być miniętymi przez czołówkę gdzieś dalej niż tylko zobaczyć ich na starcie i znikną na horyzoncie.
Tak. Mhm. Tak.
To wszystko się fajnie udało. No ja w tym roku zrobiłem trasę Wisły w trybie też takim wyścigowym, tak jak 400 pozostałych uczestników. Udało mi się zrobić czas 101 godzin. Spałem nawet jedną noc, znaczy w jednej nocy spałem w łóżku nawet. W Płocku poszedłem do jakiegoś tam hotelu i się położyłem na 5 godzin spać. No, naprawdę przeżywałem to tak jak wszyscy inni uczestnicy.
Rasowy uczestnik.
Tak, naprawdę.
Mhm.
Wzruszenie na kierownicy, tam u samego ujścia, to jest to, co ludzie opowiadali, a to jakby znając te w ogóle takie uczucia związane z podróżą rowerem, czy z osiąganiem jakiegokolwiek celu, to umiałem sobie to wyobrazić, jakie to jest emocjonujące, ale pierwszy raz tam byłem tam 100 razy pewnie, a może i więcej, tam na samym ujściu, na kierownicy, na przekopie Wisły. Stamtąd do mety jest jeszcze 21 km, ale tam dojeżdżasz do takiej barierki, jak to jest napisane, wstęp wzbroniony grozi utonięciem. I do tej barierki Nie, dalej już nie, ale tam musimy dojechać i wracamy przez Wyspę Sobieszewską, wracamy do Gdańska na Łowiankę, na metę.
<laughs> No i co? Jadę. To jadę. A dalej już nie. A, okej. <laughs> Dobrze.
Ale emocje, które się tam, to po prostu chcesz pocałować tą stalową rurę, jakby dziękując opatrzności za to, że udało się to.
Mhm. Bo ile wtedy już jest na liczniku?
Wtedy jest na liczniku 1155 km.
Na rowerze.
Na rowerze, tak.
Na rowerze w określonym czasie.
Na przykład w ciągu trzech dni, tak jak w moim przypadku.
No to bardzo dużo. Co takiego jest zniewalającego? Leszku, gdybyś miał spróbować podać swoją definicję szczęścia na rowerze, co sprawia, że człowiek podejmuje się? To jest, no jeśli powiem ekstremalny, to może ciut za dużo powiem, ale nie wiem, czy za dużo powiem, no bo nie wiem, czy to można równać z wejściem na Mount Everest albo z przepłynięciem Bałtyku w pław. Być może nie, ale na pewno jest to bardzo duże wyrzeczenie energetyczne. Co takiego się dzieje w głowie człowieka, który pokonuje ten dystans, że chce do tego wracać? Co takiego się wydarza w twojej głowie, że jedziesz i ci się twarz uśmiecha, serce ci rośnie?
No właśnie. No pewnie trzeba zapytać to jakichś badaczy i psychologów, jak to wyjaśnić, ale opisać tego nie sposób, a wyjaśnić jeszcze trudniej, bo jakby cóż w tym, że wszystko cię boli,
Mhm. Mhm.
poczynając od tyłka, który zawsze boli, który odpada, mięśnie, które po prostu wołają o odpoczynek, senność, która cię jakby pozbawia też przytomności takiej i wprowadza też niebezpieczeństwo w tym, co jechać.
Mhm. Odpada, odpada. Mhm. Ogarnia. No właśnie. Mhm.
A mimo to robisz to. No, pewnie to są rzeczy, których się nie da wytłumaczyć i na mecie mówisz nigdy więcej, a za rok pytasz, kiedy otwierają zapisy. I takich odczuć, takich emocji ja widziałem już około 2000, bo tyle mniej więcej osób wystartowało w naszych imprezach w ciągu ostatnich 3 lat.
Mhm.
I to sam ich też doświadczyłem jako zawodnik, ale też znając tą potrzebę tego typu emocji, podjąłem się organizacji tych imprez, ale wyjaśnić tego nie umiem. Nie. To jest jakby najlepiej to samemu zobaczyć, najlepiej samemu to przeżyć.
To jest stan umysłu.
No, stan umysłu to, tak jak wiele, natomiast poczynając od tych podstawowych rzeczy, które daje rower, no, daje ci wolność, daje ci możliwość jakby obcowania z przyrodą, co jest olbrzymim jakby wyzwaniem takim emocjonalnym. I oczywiście to każdy ma swoje sposoby na zaspokajanie swoich potrzeb emocjonalnych. Jedni jeżdżą na rowerze, inni mryczą silniki motorów. To i tak to podobne są emocje, ale jakby ja wolę ciszę w lesie i żmudny wysiłek. I tak po prostu jestem skonstruowany. A to, że oprócz mnie pewnie kilka tysięcy ludzi jest podobnych, no tak jest. No.
I bardzo dobrze, niech tak będzie.
Nic nadzwyczajnego.
O, polemizowałbym. Myślę, że nadzwyczajne odczucia i nadzwyczajna przygoda. Ludzie są razem na trasie?
Ludzie jadą w grupkach, ludzie sobie pomagają, ludzie się wspierają.
Jest tak, to znaczy takie standardowe regulaminy imprez tego typu, one wyłączają taką możliwość pomocy nawet między osobami. Są takie.
Jesteście okrutni.
Nie, ale to właśnie chciałem powiedzieć, że jakby, tylko że to jest niefajne, no to oczywiście wyścigi są samowystarczalne w tym sensie, że niedopuszczalna jest pomoc z zewnątrz, osób trzecich.
Mhm. Jasne. Mhm.
Natomiast ja w regulaminie i wspieram taką jakby ideę tego, żeby uczestnicy takich imprez byli dla siebie możliwym wsparciem.
Mhm.
No bo inaczej to nie ma sensu. No to, że wiesz, nie możesz podać pompki koledze, który ją zepsuł, albo dętki koledze, który już nie ma zapasowej.
Tak. Tak. Już nie ma. Mhm.
No są takie imprezy też i w Polsce, i na świecie, które wyłączają nawet tego typu możliwość. Po prostu cię to dyskwalifikuje z klasyfikacji. No moim zdaniem to jest po prostu nieludzkie i to jakby nie po to się jest tym człowiekiem na rowerze takim wolnym i otwartym, żeby nie dać komuś pomocy, no, tak, który jest w tej samej sytuacji i doświadcza tego samego.
Mhm. Pewnie.
U nas można sobie pomagać między zawodnikami. Oczywiście nie ci, którzy się ścigają, bo oczywiście w tych setkach ludzi, którzy uczestniczą w naszych imprezach, jest ten duch rywalizacji, ale jest też duch przygody i on gdzieś tam się między sobą to układa i jedni bardziej się ścigają, inni bardziej szukają przygód.
Mhm. Jasne. Niektórzy jadą z całym Majdanem, jadą z namiotami, jadą z karimatami, takich albo bez niczego, z kartą płatniczą, a niektórzy nawet nie śpią, prawda?
Dokładnie. Albo jadą tak jak ja, czyli bez niczego po prostu. No na przykład.
Podczas 3 dni.
No tak, tak. Albo śpią na przystankach, albo 2 godziny, tak.
A 2 godziny na tydzień. No, nie na tydzień, na 4-5 dni, tak? Tak.
Nie. No Radek spał 2 godziny w ciągu 60 godzin. On zrobił to...
3 dni prawie.
Nie, to jest mniej niż 3 dni. To jest...
Mniej, to jest zdecydowanie mniej. To jest...
Jechał przez sobotę, niedzielę i w poniedziałek wieczorem dojechał.
Tak.
Także jechał 2 doby, 2,5 doby, dokładnie.
Aha. Tak. O, nie sądziłem, że tak szybko można.
No można.
Ale rzeczywiście <laughs> można.
Ja spałem 6 godzin w czasie tych 101 godzin, które byłem na trasie.
Niesłychane.
To jest niebywałe. Tak naprawdę, to jest tak, że
Jak długo spałaś po tym wszystkim?
nie miałem czasu spać, no bo musiałem wracać na metę.
Musiałaś zorganizować kolejny wyścig?
<laughs> Nie no, trwał wyścig, no Wisła była w trakcie.
Tak.
No.
Tak.
Nie, ale spałem, 13 godzin spałem, 13 godzin.
Wróciłaś, żeby wręczać z 13. No to pospałaś.
Raz, że na mecie po prostu padłem tam i spałem godzinę po prostu, bo przedtem spałem 40 godzin temu, tak jakby, także
Mhm. Ponad 1400 kilometrów po ścianie wschodniej i północnej, dokładnie.
i północnej, tak.
Jak to się ma, gdybyśmy próbowali się pobawić w liczby, w cyferki? Jak to się ma względem innych ultramaratonów rowerowych w Europie, na świecie?
To oczywiście, że jest mnóstwo ich imprez i będzie ich jeszcze więcej, no bo po tym jaką popularnością cieszyły się imprezy organizowane przez nas, na przyszły sezon zapowiedziane jest tak, tego typu imprez i podobnych, albo takich, które używają tych samych nazw, albo takich podobnych określeń, czyli ultra, bikepackingowe, gravelowe. Będzie takich imprez pewnie ze 20 w sumie w ciągu przyszłego roku jest tyle zapowiedzianych.
I bardzo dobrze, bo to pokazuje, jak ludziom potrzebna jest tego typu forma aktywności. I to nie wiadomo, czy się to prędzej, czy później znudzi, ale jakby my pokazujemy, że można setkom ludzi, że mogą to robić. Jakby, a jeśli chodzi o liczby, to trzeba zużyć na takiej imprezie po 8-10 tysięcy kilokalorii każdej doby. Wyobraźcie to sobie.
Mhm. Jezus Maria, czyli...
<laughs> To są te pierwsze liczby. Opony wystarczają na jeden taki maraton. Na świecie są dłuższe maratony. Oczywiście, że są. Są imprezy takie przez całą Amerykę, są imprezy przez całą Australię, które liczą sobie po 5000 mil na przykład.
Mhm. Mhm.
W Polsce jest rowerowy maraton dookoła Polski. To jest oczywiście szosowa impreza, ale ona ma 3,5 ponad 1000 kilometrów.
Mhm.
Ale potem jest Wisła i Wschód. A poza tym są szosowe imprezy, takie w okolicach 1000 kilometrów, które są troszkę inne jakby. No ale
Nie, zupełnie inne, to jest zupełnie inny rodzaj jazdy.
to jakby, no to jakby jest mnóstwo możliwości robienia tego typu tras, ale Wisła jest tylko jedna.
Tak, Wisła jest tylko jedna. Startujecie z Karpatią? Kiedy?
Karpatia 15, 14, ojej, no nie wiem, 14 albo 15 sierpnia, już 14 sierpnia dojeżdżamy w Bieszczady i stamtąd rusza wschód.
No dobrze. Sierpnia. Dojeżdżacie w Bieszczady i tam...
Także, znaczy Karpatia zaczyna się 14, a wschód zaczyna się 21.
Ale co, po dniu, dwóch dniach, trzech? Mhm. Okej.
Ale Karpatia kończy się 21. Limit jest też 200 czy 180 godzin, nie pamiętam.
Sami tego chcieliście.
No my no tak, no już nie wiem, na wakacje nie ma żadnych szans. Znaczy, to są nasze wakacje.
Piękne wakacje, piękne wakacje godne pozazdroszczenia.
Ale uwierzcie mi, że to jest naprawdę wyczerpujące zajęcie i to wbrew pozorom to takie prawie nic nie robienie na mecie i czekanie na finisherów, uczestników to jest coś, co może wykończyć.
Na pewno. Olbrzymia odpowiedzialność, ale też olbrzymia radość. Na koniec takie prywatne pytanie. Co ty wolisz szosę czy górala?
Właściwie na szosie w tym roku przejechałem może z 200-300 km, a tak jestem tylko w lesie, w terenie, tak naprawdę.
Też tak wolę.
No ale to różnie bywało, no ja mnóstwo czasu spędzałem na szosie i mnóstwo wypraw.
Co nie znaczy, że kwestionujemy szosę.
Nie no, szosa jest fajna, tak, jasne, jasne.
Panowie szosowcy, spokojnie. Nie, szosa to jest klasyk, nie dyskutujemy, absolutnie.
Natomiast
Szacunek dla szosy.
no jakoś mi bliżej do lasu, no po prostu.
Mnie też. Leszku, pięknie dziękuję.
To ja dziękuję.
Z twoją głową pulsującą od pomysłów i emocji, wrażeń. Zapraszamy cię.
Ale poczekaj, bo muszę powiedzieć, że 4 imprezy w przyszłym sezonie, bo jest Pomorska 500, Wisła 1200, Karpatia Divide, Wschód 2021, ale wczoraj jak dzwoniłeś do mnie, to siedziałem nad komputerem i kończyłem weryfikację trasy kolejnej imprezy, która się pewnie odbędzie w 2022 roku.
Tak. Tak, tak. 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 Coś nam powiesz?
No, będzie to kontynuacja Pomorskiej 500.
Aha. Ale co, wydłużysz dystans?
Także tak. Będzie. To pierwotnie takie miałem plany, 3 takie imprezy miały być właśnie taka wzdłuż północnej granicy, wzdłuż wschodniej granicy i wzdłuż Wisły. No i to będzie jakby realizacja tego pomysłu. Także mazurski wododział jest już objechany i wyklikany na trasie.
Dobrze.
Także razem wyszło 1220 km. Czyli nie wiem, poczekajcie,
Z 500 na 1220, panie dyrektorze, czy pan zwariował?
jesteście za młodzi, żeby pamiętać może, ale był taki pociąg ze Szczecina do Białegostoku, Strzała Północy się nazywał za komuny.
Strzała północy, tak.
No i ten wyścig tak się będzie nazywał, Strzała Północy.
Pięknie.
Pomorskim i mazurskim wododziałem z Czarnocina nad Zalewem Szczecińskim do Wiżajn na trójstyku granic polskiej, rosyjskiej i litewskiej.
Chciałoby się powiedzieć dziękujemy za wszystko, ojcze dyrektorze. Zdrowia. Leszek Pachulski, było nam bardzo miło.
Cześć, dzięki. Dzięki.